Jak sądzę, pan Linguini.
To ja...
Pan wybaczy, że zakłócam tę jakże przedwczesną celebrację, ale uznałem, że należy dać szansę wykazania się talentem takiemu żółtodziobowi jak pan.
Mnie?
A jakże, jak dotąd grał pan bez przeciwnika, a to, jak wie każde dziecko, żadna sztuka.
Pan Anton Ego?
<laughs> Dość pan ciemny jak na taką gwiazdę.
A pan dość chudy, jak na kogoś, kto w kółko coś je.
Krytyk nie je w kółko, tylko smakuje. A jeśli mu nie smakuje, nie przechodzi mu przez gardło. Stawię się tu znów jutro, licząc na kulinarne objawienie. Obym się nie rozczarował.
Czy już pan coś raczył wybrać, może?
Tak, serce kelnera duszone w jego krwi.
Czy szanowny pan już raczył wybrać może?
W rzeczy samej. Odkąd zaczęła się histeryczna hucpa a propos tego nowego kucharza, wiesz, za czym tęsknię? Za kuchnią bez przesady. Tak jest. Poproszę porcję świeżego, czystego, intrygującego umiarkowania. Pana zdaniem, jakie wino będzie do tego pasować?
Szanowny rzeczy... Co?
Szczyptę umiaru. Czy nie dysponujecie?
Wie pan...
No nic. Skoro brak wam umiarkowania, podobnie zresztą jak innym garkuchniom w tej zapletej dziurze, proponuję układ. Podajcie mi coś strawnego, a ja zadbam o brak przesady. A to aż się prosi o butelkę Cheval Blanc, rocznik 47.
Ale bo wie pan... Gdyż... To znaczy co? Bo nie rozumiem.
Niech ten wasz Linguini ugotuje, co mu się żywnie podoba. Wyzywam go. Niech przyrządzi coś, co mnie zbije z nóg.
Poproszę to samo, co ten pan zamówił.
Przepraszam za opóźnienie, ale personel nie jest dzisiaj w komplecie.
Drobiazg, nigdzie się dziś nie śpieszę.
I potem znowu się spóźnił, ni z tego, ni z owego.
Ratatuj? Dobrze, że nie jajecznica.
Niemożliwe.